Siemanko, pora na materiał o Alienie w końcu. Jestem po 3 dniach grania Alienem, razem jakieś, nie wiem, z 12 godzin i wydaje mi się, że już coś tam o nim wiem. Jeżeli miałbym opisać Aliena teraz najprościej, wydaje mi się, że to jest po prostu dość mocny killer, dałbym go gdzieś tam w A tierze, jeszcze niżej aktualnie. I dla mnie osobiście to jest taka hybryda dwóch postaci aktualnie, Nemesisa i Demogorgona. Nemesisa ze względu na to, że jego ogon dosłownie działa jak Nemesis macka, czyli po prostu możesz przesuwać na niego hitbox. Tak samo na dowód, że w sumie to jest po prostu przekopiowany kod na swój sposób, to jest to, że na tych samych elementach, co macka Nemesis się blokowała, tak samo się blokuje ogon. Więc na przykład na bordzie, jak macie te siano, nie możecie totalnie trafić surwa, pomimo że go dosłownie cały czas widzicie i gdyby to był inny obiekt, no spokojnie właśnie tego surwa walnęli. Na Demogorgon ze względu na to, że mamy też taki system ala tuneli, oczywiście, że mamy sobie od razu postawione i nie musimy ich stawiać i nie teleportujemy się z punktu A do punktu B od razu, tylko musimy tam sobie czasami przebiec. Więc dla mnie to jest właśnie taka hybryda Aliena i Nemesisa. Więc jak na moje to jest bardzo taki poprawny killer, tylko brakuje mi jakiegoś większego charakteru w tej postaci osobiście. Jakichś takich, nie wiem, jakiegoś rozwinięcia tej postaci, w sensie na przykład mamy w tunelach te footstepy, takie pomarańczowe kropki, jeżeli sobie przejdziemy pod surwem i on akurat tam chodzi. To nie jest na przykład bardziej rozbudowane, na przykład, nie wiem, wyjdziemy, potem przyjdziemy po tym tropie, na przykład widzimy przez 15 sekund ostatnią jego ścieżkę, surwa czy coś w tym stylu, cokolwiek. Brakuje mi jakby czegoś więcej, żeby powiedzieć to, że ej, Predator jest jakby, znaczy Predator, Alien jest trochę inną postacią. Tak mam wrażenie, że po prostu gram hybrydą jakby pewnego swojego rodzaju, jak się nazywa, to mi teraz brakuje, ale po prostu inną wersją właśnie Demogorgona i Nemesis takiego zlepku, co nie? No tak jest moje odczucie. Jeśli chodzi o buildy, nie sądzę właśnie, że jakoś Xenomorph ma duże możliwości, jeśli chodzi o buildy. Ja sobie gram po prostu aktualnie Slowdown, No Way Out, Corrupt, Pain Resonance, Deadlock, żeby po prostu wyuczyć się jego ogona. Jak najbardziej. Jeśli chodzi o jakieś fun perki, można niego wziąć, na przykład, nie wiem, jak for fun to Nurse Calling na przykład, bo w tych tunelach widzimy, jak ludzie się leczą, więc możemy bardzo szybko strzelić całą mapę praktycznie. Przecież monitor, bo kiedy jesteśmy w crawl modzie, to mamy wtedy 16 metrów terroru z monitorem. Ale perki nie są nijak wybitne i nie wiem, no nie zauważyłem jeszcze jakichś super wybitnych perków na niego. Myślę, że na Bamboozle w niektórych momentach, że to może fajnie ugrać. Tak będę chciał też przetestować addon na to, że właśnie jak jesteśmy w crawl modzie, to mamy większy wall speed. Natomiast będę się też testować rzeczy. Natomiast no, dla mnie to jest póki co, jeśli chodzi o buildy, taki pretty basic killer, nic specjalnego. A jeżeli bym mnie zapytał, jakie addony brać, ja osobiście bym polecił na pewno te addony, czyli że mamy Canis Helmet i Multi... Dobra, Hatchet po prostu, tak. <laughs> Pełni Hatchet. Ja macie jakby piąty perk ze Slopiego w buildzie na ogonie, więc to jest mega fajnie, że można na tym polegać, bo to są taki zawsze pewny addon Że pyk, bijemy, mamy takiego słabiego i mega fajnie. Więc no, dla mnie osobiście Xenomorph jest naprawdę dość mocnym killerem, ale nie jest też jakimś wybitnym, jest poprawnym killerem, chociaż brakuje mi jakiegoś większego w nim smaku i w sumie do was pytanie w ogóle, ile spotykać Xenomorphów? Ja osobiście spotkałem, nie wiem, chyba 10 albo 11 Xenomorphów. Dosłownie pierwszego dnia i drugiego miałem problem, żeby go znaleźć, potem trzeciego coś tam ludzie pograli nim. Nawet dzisiaj, jak dzisiaj to nagrywam i dzisiaj będę robił streama, to również trochę ich spotkam. Zobaczymy. Ale jest ciekawe, jak to u was wygląda. No i generalnie jakie są odczucia Aliena, bo mówię, ja się mega z nim dobrze bawię, trochę już nie pograłem. Natomiast mówię, nie czuję w nim też jakiegoś większego smaku i też widziałem właśnie takie zdanie, że taki Xenomorph, a jest nudny, a bo jest to. No niby jestem w stanie to zauważyć po tym, że ja go rzadko spotykam, choć z drugiej strony słyszę też, że ludzie go często spotykają. Więc tak właśnie jestem ciekaw jeszcze was. Tutaj na YouTubie, bo tu mówię o zdaniach z streama również, co nie? But anyway, takie są jeszcze co do Xenomorpha. Jest taki jeden tip, guys, jakbyście chcieli grać na Xenomorpha i robią to ludzie cały czas ten błąd, nie stawiajcie wieżyczek dosłownie pod tunelami Xenomorpha. Xenomorph, kiedy wychodzi ze tuneli, czasowo wyłącza te tunele, żeby nie było właśnie takiego spawn peeku, nazwijmy to, więc nie stawiajcie dosłownie pod tunelami, bo to nie ma sensu. On go po prostu potem chwilę rozwali i totalnie ten tunel wam nic nie zrobi. Właśnie w ogóle moim zdaniem większy problem jest aktualnie graczy na Xenomorpha, że ludzie nie używają turetów. To jest po prostu totalna głupota. Ale tak podsumowując, dość strong killer, dałbym go w takim low A tier aktualnie. Może go jeszcze trochę więcej potestować, trzeba dać ludziom też oczywiście szansę się go nauczyć, natomiast killer jest mega poprawny po prostu, jest dość przyjemny, fajny, ale brakuje mi jakiegoś większego w nim charakteru, jak jest moje osobiste zdanie, więc koniec mojego pitu pitu. A w sumie jeszcze nie do końca koniec mojego pitu pitu, bo w sumie zapomniałem powiedzieć jeszcze jednej rzeczy. Tunele to jest również bardzo mocny track tool, dlatego też właśnie nie uznaję perków jako specjalnie pod aurę na nim. Słyszymy z tuneli, gdzie są geny, a na tunelach właśnie słyszymy te footstepy surwów, więc możemy bardzo łatwo ich zlokalizować i stwierdzić właśnie, gdzie są, co robią. Dlatego nie widzę aż tak sensu, żeby grać jakiś, nie wiem, barbę, etc. Oczywiście można wkładać taką barbę, żeby, nie wiem, lecieć szybciej do tunelu konkretnego, ale nie jest to jakoś specjalnie potrzebne i osobiście sądzę właśnie lepiej sobie odpuścić dla innego perka. Dokładnie też mnie ludzie mogą zapytać, czy jakby zmienię jakoś go balansowo. Szczerze, dla mnie Xenomorph jest bardzo trudnym miejscu, jeśli chodzi o balans. Wieżyczki, nie wiem, mam wrażenie, że jedna wieżyczka dużo nie robi oprócz tego, że powoduje, że killer musi walnąć ją, więc wtedy surv ma troszkę więcej czasu, żeby odbiec do jakiejś innej lupy. Z drugiej strony też, jeżeli wieżyczka byłaby silniejsza, każda wieżyczka mogłaby go rozwalić, to byłby też trochę głupota. Tutaj akurat kwestia balansowa jest dość specyficzna i wymaga moim zdaniem trochę więcej wprawy niż zmiana jakichś po prostu samych wartości.
I ludzie też narzekają trochę na ogon, że jest trochę nieczytelny. Tutaj akurat moim zdaniem to jest i tak i nie, bo ja osobiście na przykład zbytnio skupiam się na jego przodzie zamiast ogonie, a ogon widać, jak właśnie on cofa, więc wtedy on na pewno wykona atak. On trochę jak inaczej jak Nemesis, on nie może sobie przytrzymać ogonu przygotowanego. Jak już przygotowuje ogon, wie, że jest atak, wtedy musi po prostu zrobić dodge i wtedy może coś zrobić z niego value i dość ciężko trafić, jeżeli surge jest na blisko. No dobra, teraz koniec mojego pitu pitu, sorry, że trochę przedłużyłem ten materiał, ale jednak chciałem wam wszystko przekazać, jak sądzę. A taka jest właśnie moja opinia na jego temat i co? Przejdziemy do meczy. Jeden meczyk, gdzie no, miałem dość problemy, bym przyznał. Chociaż mam wrażenie, że tam się trochę zagadałem i zagapiłem. Zagadałem, w sumie nawet nie wiem, czy gadałem dużo, ale nieważne. Zamyśliłem się i w drugim meczu, gdzie po prostu moim zdaniem mega fun. Więc tak będzie mój gameplay i to. Zapraszam na Twitcha, link w opisie, potem będziemy grali więcej Alienem i jakimiś innymi rzeczami. Może trochę więcej stosowania, na przykład Ultimate Weapon ma fajny potencjał dość, ale o tym będzie jakiś później materiał. No i co? Zapraszam do meczu. A, wreszcie Shopik. No i ciekawe, siemanko. Dobra, typowy Alien Day, wchodzimy, pyk. Tup, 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 tup. Słyszę już kroki. A możemy tutaj wyjść. To będzie main, prawda? Ale timing. Tutaj wieżyczkę jeszcze. Oj, to szybka wylotka. No to mam bardzo szybki start. Weźmy go i na Paineza, fajne. Skin jest ogromny, szczególnie z tym skinem. On jest duży, ta postać, prawda? Ale to tylko jeżeli nie jesteś tego w crowd modzie. Bo chociaż czworaka to nie jest taki duży. To coś tak balansuje, powiedzmy. Tutaj słyszeć? Kena? A, ma sprinta, fuck. Ten szybkiego hita mu sprzedać. Turet. O, tu jeden turet, więc nie wchodzimy tam. A wszystkie wieżyczki mi kradnie. Tego szaka. <laughs> Najlepsze jest to, że nawet omija swoją własną wieżyczkę. Zamiast pójść w nią, żeby go ratowała. To głupota. Oj. Nie się dodża z tej strony.
No nie chcę wejść w wieżyczkę, co nie? Chcę bardziej skupić na jej powaleniu. Możemy pójść wieżyczkę rozwalić jeszcze? Będziesz miał. Nazywam się Reaper. Powodzonka. Możemy tutaj zanieść. Trzymałem 3 turety minus, co nie? I każdy turet się respi 45 sekund. A nie w sumie czy się respią naraz. To jest ogólnie cooldown na kolejny po prostu turet. O, main słuchać. To właśnie testowałem, ale w sumie tak po części zastanawiam mnie, czy Surveillance by oddał. Nie by hit, okej. Wiecie, żeby słuchać z daleka geny, co spowoduje również słyszalność genów 8 metrów dalej. Więc to mogło być, nie wiem, w tunelach czasami. Wydaje mi się. Jestem ciekaw, czy mogłoby to oddać. O, będzie double hit? Nie, nie będzie double hit chyba. Zabrakło metrażu. Wieżyczka postawiona. A wystawiałem te turety. To z tego stawiałem turety, jeżeli jest to genów robią, co nie? Tutaj trzy osoby mam, więc przesłałem trzy osoby naraz. Dobrze, że jedna osoba kręci. O Boże, oni raz właśnie w dwójkę biegają. Nice. Padł mnie szybko. A, tam biegła, nice. Prosta sytuacja. Mi skręcił maina, co nie? Okej. A nie mam już kompletnie wieżyczek na ten moment. O, jest gena? Metraż. Mówię, jakby danie oprócz tego maksymalnego range'u. A może czasami on jakoś dziwnie działa, nie wiem. A wiem, że można za niego na Painraza. Będzie bardziej potrzeba akcja. O, są dwa turety, więc dwa turety mają każdy osobny cooldown.
Fuck. A, jak ja tego nie lubię. To teraz mnie rozwali. Bo się zbuguję, że jest odporny. A, on mi biegł po prostu. Okej. Czemu slow hold? Dead hard. Tam? Ja tutaj jakimś tutaj jeszcze, więc... Ja tu nie słyszę nic. To jest cisza? Szak. Gdzie zamek? O, tu nie ma gen. Znaczy tego palety. Tylko tutaj jest. A to raczej powalenie. To jest hak? Dobra. Już widziałem, że za nami są ślady. O. Stoi obok. White, ale wiesz co, zostawmy go. Może będzie tam. Myślę, że pod hakiem pewnie, więc możemy przerwać i walić już hardonów. Oczywiście. Teraz sobie pewnie zrzuty. Ja tam przekręcił. Chodziłem wcześniej biegł.
I hate this game. Może pod hak, żeby znowu nie wyleczył się. Okej, teraz nie przyszli. Chciałem ich znaleźć ranny właśnie. Ale tylko będę miał okazję na Dwighta. Ale kręcą tam teraz dwójkę. Stworzę niebezpieczną sytuację. Teraz mogę skończyć geny. Każdy defuk. Jak właśnie chciałem to znaleźć rannego. Sam ekran, no co? Mhm. Idziemy za nią od razu. Jestem na tym aucie, nie jestem w stanie bić. Bo to jest wielka ściana. Nie, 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 nie. Nice. Może to był buckle up. Albo for the people z buckle upem. Może for the people albo for the people z buckle upem. Okej. Dwóch minus. Ale jestem ciekawy teraz po meczu, czy ona miała for the people. No i właśnie stanąłem na kurwie, żeby nie mogła łatwo go wyleczyć. Sabo. Palmy go, nice. Bo byśmy nigdy nie szli. I tak mamy teraz zabójstwo. Nie trzeba ustawiła. Nieistotne w sumie. Nie powinien zblindować mnie. To jest minus?
I to jest najgorszy moment dla surva, co nie? Że on przechodzi automatycznie z tego normalnego modu do crowd modu i instantowo on bije. I jako surv masz bardzo mało czasu na reakcję, znaczy mało czasu na reakcję, żeby cokolwiek zrobić. I że w sumie tak zginąłem przez to właśnie, że rzucałem paletę, bo myślałem, że on będzie dalej jeszcze biegł i nagle puf, on już atakuje mnie, co nie? Dobra, no way auto, więc na spokojnie. Jeżeli ich nie brałem w ciągu 40 sekund. O dobra, tam jest. Pewnie idzie, bo byśmy ją widzieli. Jest gdzieś bardziej na lewej, bądź na renderze. O, jest i ona. No dobra, wezmę ci bombę. Bomba! No ale coś tam kręcili w tym meczu, co nie? Nie był taki meczek, że o, lecę sobie i biję ich ogonem i sobie wygrywam za free, co nie? Jak wiele meczy wygląda. Był taki trochę ciekawszy meczyk. Że było takie, a może przegram. Ale bardziej wytraciłem jakby tempo właśnie, że szukam tych rannych, co nie? Pytanie, czy miała For the People? Ta, For the People backup. Imagine, że udałoby się to odpalić, co nie? Oh man. To bym przegrał mecz prawdopodobnie. <laughs> Więc udało mi się to ograć. Nice. GG. Gas Heaven. Tup, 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 tup. I do tunelu. Kroki. Podejdzie do tego? Okej. To też by nie walnął. Znaczy, mógłbym atak walnąć przez samo okno, ale raczej nie sięgnąłbym. Happy. Możemy zostawić ją, wydaje mi się. Niech lepiej robi robotę. O, to jest druga taka case, lol. A wiesz tunelu, no spokojnie. Idziemy do kogoś innego. Wersja jest bardziej postawiona na nas. Troszkę poza nami, ale pewnie źle postawiona jak zwykle. O, tu jest. Hejda, nice. Jest. Troszkę pewnie jest zaraz pod tego. O nie, tak. No właśnie. Nie stawiajcie jak turetów, guys. One nigdy wam nie pomogą. Turety stawiajcie trochę dalej od samego wyjścia.
Bo generalnie jeżeli Xenomorph wychodzi z tuneli, fuck, to jest albo to drugi hack. Jeżeli Xenomorph wychodzi z tuneli, wieżyczki są włączone na kilka sekund. Nie wiem, czy to będzie hit. Nice. Ja będzie szybciej voltować, tego się bałem, że nie będzie hit. Okej, ona się tam, możemy tutaj ją wyprzedzić. O, chciała ograć mnie, ale nie ma szans. Słyszałem jęk. Iron Willa tak byśmy miała szansę zrobić. Nie będzie hita. Oj, błąd. Szybki painless, ale może skręcam gena tego czasu. Jak ktoś to bardzo to słabo. Nie zdążyła nawet sabotować. Nie wiem, jakim toolboxem to próbowała robić, ale to był błąd. Musimy iść do tunelu. Też wkładuje się tam moc. Tylko pytanie, gdzie oni są. Prawie zgubi. O, dobra, to jest 8. O, dramaturgia. Expose została. Nie krzykła ani nic. Bąk. <laughs> Dramaturgię walił, byku, co? A jak surf nie krzyczy, nie dostaje długiego speed boosta, nie dostaje itemu ani nic, to generalnie właśnie ma exposed. No, ale sporo genów rozkręconych. To sporo. Anna, za nią. Jak ona ściągnie, a my ją powalimy. Mamy pełnego peneza. Co my ją?
Nice pallet, bro. Tak, teraz spalony za free? Nie wiem po co, ale okej. I guess obroniłaś gena przed Penezem. Chyba value. Teraz nic nie masz na mnie. To jest bardzo rzucona? To jest bardzo rzucona. Wait. Okej. Okay. Jeśli mają jakąś liczbę max na stację, masz maksymalną ilość na mapie, czyli 4. Tam już ktoś jest? Okej. No tutaj nic nie ma do gry. Po prostu grać na czas. To dość szybka jest. Made for this? Suzgę? A ty co jeszcze robisz? Nie sabo chciała grać. Chcesz sabotować ten hak? Proszę bardzo. Jak ci się jak bardzo co podoba, to się na nim powieszę. Ale panie Święk. Spokojnie czujesz? Tak, samotnie się akurat bardzo dobrze czuję. Ale i tak sądzę, że moje manewrowanie ogonem może być o wiele lepsze. Jest widzisz, wiesz, improvement, jeśli chodzi o surwów. Zobaczcie, jak oni właśnie grają trochę lepiej na mój ogon. Więc bardzo chcę wygrać. Rozwalają. Co teraz? Na co będziesz grał? Krzysiu?
Tam mamy Ejdę. Ejda. A, to pójdzie w prawo. A, mi się przesunęła. G. Ale tak, jak mówię, tak samo się bardzo czuję, jakby jest to strong postać, na którą ludzie jeszcze nie do końca potrafią grać, wydaje mi się. Ale to też nie jest tak, że jak ktoś się nauczy na niego grać, to będzie bardzo słaby, wydaje mi się. A ma ten taki swój trochę puzzle, co nie? A takimi pierwszymi błędami, co przynajmniej używam, to po prostu nie używanie wieżyczek, używanie źle wieżyczek pod tunelami, tylko aktualnie takie dobre używanie wieżyczki jak na moje, to jest głównie właśnie, że stawiasz wieżyczkę trochę dalej, w stronę lupy, którą będziesz chciał pójść, jeżeli Xenomorph przyjdzie, że on musiał rozwalić ten turet i ty masz trochę więcej czasu, żeby dobiec tej lupy na spokojnie, no i sama lupa będzie dłuższa dzięki temu, co nie? GG. No, tak miałem made for this. GG.